Nawet właśnie odezwał się mój telefon, ponieważ na aplikacji mobilnej również dostałem tę informację. Kanał ten napędza linia wdrożeń narzędzi I T w Sellwise, której zadaniem jest wybrać i wdrożyć odpowiednie narzędzia dla Twojej firmy. Cześć, witam Cię serdecznie w programie WiseTools, w którym prezentuję narzędzia usprawniające pracę. Dzisiaj zajmiemy się taką funkcjonalnością, która coraz częściej pojawia się w systemach C R M. Mam na myśli śledzenie wiadomości e-mail i śledzenie dokumentów. Brzmi dość kontrowersyjnie, ale już tłumaczę, o co chodzi. Otóż ta opcja w mojej ocenie jest dzisiaj niezbędna.
Dlaczego?
Dlatego, że jeżeli ja prowadzę z klientem korespondencję, to wiem, kiedy on otwiera moje maile, kiedy je czyta. Jeżeli wysyłam do niego linki, wiem, że w nie kliknął, czyli widzę, czy jest zaangażowany, czy też nie. I teraz najpiękniejsze, jeżeli wysyłam do niego ofertę, kilkustronicowy P D F, to ja wiem, ile czasu spędził na której stronie, co jest w mojej ocenie niezbędnym elementem, jeżeli chcę poprawiać i budować moją ofertę w sposób taki, żeby przeprowadzała klienta i pozwalała mu podjąć prawidłową decyzję. W dzisiejszym odcinku chcę Ci pokazać tę funkcjonalność w systemie HubSpot i Pipedrive i chciałbym omówić głębiej ten proces i pokazać, jak można tego użyć, żeby osiągnąć konkretne korzyści w procesie sprzedaży. Więc nie przedłużam, zapraszam Cię serdecznie na część merytoryczną. Do zobaczenia. No to ruszamy! Witam Cię w części merytorycznej. Nie będzie tutaj strony internetowej, cennika, HubSpot, Pipedrive, dwa systemy, których jesteśmy partnerami. Więc zaczynamy od systemu HubSpot. Pokażę Ci, jak ta funkcjonalność działa. Uruchamiam ekran komputera i lecimy. No i na ekranie widać już system HubSpot. To jest nasza wersja czysto testowa, więc nie przejmuj się tu żadnymi danymi, to są moje dane. I teraz to jest bardzo prosta sprawa. Oczywiście HubSpot ma wtyczkę do Gmaila i do Outlooka, więc tam to działa tak samo, ale ja to będę pokazywał, jak to funkcjonuje z systemu. Proszę bardzo, ja chcę wysłać wiadomość e-mail. Ja sobie wyślę wiadomość e-mail przed podsumowanie pierwszej rozmowy. Zbudowałem taki wzór razem z tytułem. Wszystko się ładnie podstawia. Wysyłam tę wiadomość. Proszę bardzo, została wysłana. I uwaga, proszę bardzo, otwieram Outlooka. Podsumowanie rozmowy. Jest ta wiadomość. I proszę bardzo, dzień dobry, cieszę się, że udało się spotkać. Wszystko fajnie. Ja sobie tu jestem. Odpowiem jeszcze, że okej, również dziękuję. Proszę bardzo, wyślij. Ja sobie odpowiedziałem, tak zasymulowałem, powiedzmy, tą korespondencję. Wracamy do systemu HubSpot i co tu się wydarzy?
Otóż jest odpowiedź, proszę bardzo. Śledzenie wiadomości e-mail. Użytkownik Filip Kulikowski otworzył podsumowanie rozmowy. Super. Mam tę informację, proszę bardzo, są otwarcia. Nawet właśnie odezwał się mój telefon, ponieważ na aplikacji mobilnej również dostałem tę informację. I proszę bardzo, tu mam, zobaczcie, otwarcia. Piękna sprawa. Wysłane, otwarte, a od niedawna <laughs> również odpowiedziane. A, piękne, piękne, piękne. Ja wiem, zachwycam się tym, ale po prostu lubię takie sytuacje, kiedy jeszcze więcej informacji mam dzięki systemowi C R M. No i teraz tak, jeżeli mam przeglądarkę Chrome, to proszę bardzo, mam jeszcze taki piękny dodatek i zobaczcie. Wiadomość e-mail, podsumowanie rozmowy została otwarta, Filip Kulikowski, konsultant, proszę bardzo. Tu mam wiadomość e-mail, podsumowanie rozmowy zostało otwarte, dzisiaj dwudziesta trzydzieści. Tak pięknie, naprawdę. I dzięki temu ja mogę, zobaczcie, mogę od razu wykonać telefon. Nie, raczej w tym momencie bym tego nie robił. Mogę wysłać e-mail, mogę utworzyć zadanie, mogę utworzyć notatkę, mogę utworzyć spotkanie, które w zasadzie nie wiem dlaczego nazywa się plan, ale niech tak zostanie. Utworzyć notatkę, utworzyć zadanie. Mogę na przykład utworzyć zadanie, wrócić jutro do klienta, bo powrócił do mojego maila po dwóch tygodniach ciszy, co się może zdarzyć. Albo klient, który co jakiś czas kupuje, powrócił do mojej oferty, przegląda maila z ofertą. Też się zdarza. Mam takie piękne możliwości. A teraz druga sytuacja. Napiszmy sobie do tego klienta maila z ofertą. Proszę bardzo, wysłanie oferty. Ja już dodałem od razu link do oferty. Jest to prosta sprawa, wystarczy tutaj wejść we wstaw. Nie, tu przepraszam, u góry, wybrać dokumenty, wybrać który wzór. Ja do tego wzoru od razu dołożyłem link do tej oferty. Proszę bardzo, ona jest. Żeby zalinkować ofertę, trzeba ją dodać tutaj do dokumentów. To jest bardzo ważna sprawa. No i ja zalinkowałem tą ofertę, dodałem ją do, do naszego maila i wysyłam. Proszę bardzo, oferta dla WiseTools jest. Sprawdzamy, czytamy. Aha, dobrze, dobrze jest, bardzo ładnie. Telefon znowu się odezwał, że odczytuje wiadomość. Zobaczcie, jak aplikacja mobilna szybko to podaje. Link do oferty. Tadam. Proszę, mamy logo i jest. Udostępnij, pobierz. I to jest piękna sprawa. Spotkajmy się, prześlij mi wiadomość e-mail. Spotkajmy się. Przełączam je od razu do meetings HubSpota. Bardzo, bardzo to jest fajne, że zostało to umieszczone. I ja przeglądam ofertę, zobaczcie. Trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma strona, a na siódmej zostaniemy może dłużej, a w zasadzie może na dziewiątej powinniśmy zostać. Ja mogę oczywiście pobrać P D F a, proszę bardzo. Pobrałem sobie P D F a tego dokumentu.
W zasadzie ten dokument w P D F-ie.
Okay.
<laughs> No i zobaczcie, i tu sobie przeszedłem. No dobra, to ja w zasadzie skończyłem, dziękuję. Ja to sobie zamykam. No i teraz, proszę bardzo, dostaję takiego oto pięknego maila od HubSpota. Proszę bardzo, użytkownik f kulikowski małpa sellwise kropka p l właśnie wyświetlił Twój dokument. Oferta na analizę procesu modelu pracy przez trzydzieści sześć sekund. <laughs> Piękne. Ile czasu spędził na której stronie? Proszę bardzo, są wszystkie informacje, ile czasu na której stronie ja spędziłem. Oczywiście, żeby teraz nie otwierać maila z konkretnej skrzynki, pod którą mam podpięte demo, to ja tego maila sobie już wcześniej przygotowałem z poprzedniej wysyłki, więc te czasy na pewno będą inne niż były przed chwilą, ale to nie o to chodzi. Ja takiego maila otrzymam i w tym mailu będę miał te informacje. No i teraz co z tym zrobić? Klient odbiera ode mnie, o, odczytuje mojego maila, klient czyta moją ofertę, klient na konkretnych stronach spędza konkretny czas. Dzięki temu ja wiem, którą stronę oferty powinien poprawić, gdzie zwrócić jego większą uwagę, którą stronę czyta najczęściej, którą po prostu przewija. Mogę inaczej konstruować ofertę, bo mam informację od klienta, jak on tą ofertę przegląda. Kolejna sprawa, dzięki temu, że ja wiem, że odczytuje maila, przegląda ofertę, ja mogę wejść przecież tutaj. Wracamy tu, proszę bardzo, bo tu mam wszystkie informacje, zobaczcie. Dokument, dokument otwarty, został wyświetlony dzisiaj, o której godzinie, jedno wyświetlenie, inne działania. Ja mogę od razu utworzyć zadanie, utworzyć notatkę albo plan. Proszę bardzo, ja utworzę zadanie. Na przykład follow-up. Wezmę jeszcze priorytet wysoki, czyta ofertę i nie za dwa dni, jutro, jutro, jutro mogę to zrobić na przykład jutro o godzinie dziewiątej. I to jest jedna z takich sytuacji. Ale sytuacja numer dwa. A może ja powinienem złapać za telefon, zadzwonić, powiedzieć: dzień dobry panie Marku. Czy udało się już poczytać moją ofertę? A pan Marek mówi, a wie pan, właśnie czytam. To jest sytuacja numer dwa. A sytuacja numer trzy. Kiedy ja idę procesem, gdzie mam umówiony od razu termin wysyłki oferty i umówiony follow-up, dzięki temu, że wiem, ile razy, kiedy klient otwiera mojego maila, dzięki temu, że wiem, jak podróżuję po mojej ofercie, jestem w stanie przygotować się na rozmowę follow-up, przygotować odpowiednie obiekcje, które mogą wystąpić, bo wiem, na której stronie on się zatrzymywał, czyli jestem w stanie inaczej moją agendę mojego spotkania zbudować. Na przykład Więc tak my też korzystamy z tego, że widzimy, w jaki sposób klient czyta ofertę. Tak też często moi klienci z tego korzystają. Tak to właśnie działa w systemie HubSpot. Zobaczmy teraz, jak to wygląda w systemie Pipedrive. No i mamy system Pipedrive. W systemie Pipedrive ta opcja jest trochę trudniejsza i bardziej ograniczona, ale dostarczy nam pewnych podstawowych informacji. Otóż, proszę bardzo, dokumenty, tylko tu musimy mieć wykupioną opcję Smart Docs. Dokumenty i ja mogę sobie ten dokument oczywiście dodać, proszę bardzo, z urządzenia. Ja sobie go tu dodaję, on tu się pojawia, udostępnij jako link i proszę bardzo. I bardzo ważne, włącz link, śledź wyświetlenia, powiadom mnie, w mojej ocenie ja bym chciał za każdym razem. Kopiuj link. Kopiuję link i proszę bardzo, ja teraz od razu y, wyślę tego maila razem. Pokażę, jak to wygląda. Proszę bardzo, e, tu mamy podsumowanie spotkania i ja tu sobie mogę dodać ten link w takiej formie. Dodaję link, link do oferty, zapisz, wyślij. No, y, rzeczywiście warto dodać temat. Dodajmy temat podsumowanie, wyślij. Wyszło. No i jest! Pojawił się mail, zobaczcie. Testowy adres Filip Skuteczny do Filip Kulikowski, wysłano maila, link do oferty i jeszcze nie kliknięto, więc jest pusto. Przejdźmy sobie teraz, proszę bardzo, Filip Skuteczny, przysłane, otwórzmy sobie tego maila, otworzyliśmy go, klikamy link do oferty i co się dzieje? No tutaj jest y, ta opcja inna, bym tak to nazwał. Tutaj nie mamy logo, tutaj nie ma mnie, tutaj nie można umówić ze mną spotkania, natomiast sam edytor jest dość podobny, tak? Bo tutaj ja widzę, proszę bardzo, czwóreczka, piąteczka, wszystko ładnie, ja sobie tą ofertę przeglądam, no i wszystko super. To wróćmy teraz do Pipedrive'a, odświeżymy i zobaczymy, co on nam tu pokaże, jakich informacji nam ten Pipedrive dostarczy. O, pierwsze co się pojawiło, śledzenie e-maili, proszę bardzo. Podsumowanie, kliknięto jeden raz. Bardzo fajnie. I tu jest piękne podsumowanie. Kliknięto jeden raz i otworzono jeden raz. Piękna sprawa. Mam te informacje, bardzo fajnie. A co tu mam? O, proszę bardzo, podsumowanie. Otworzono jeden raz, o której godzinie i którego dnia oraz link do oferty. Kliknięto jeden raz, o której godzinie, którego dnia. Niestety, kliknę to od razu, ja przechodzę też. Niestety to wszystko.
Nie dostanę informacji, jak długo, na której stronie był, nie dostanę maila podsumowującego, jak przechodził. Oczywiście pojawi się tylko taki mail, proszę bardzo, ja go otrzymam od razu. Otwarto dokument, dokument został otwarty, o której godzinie i to wszystko, tak? Przycisk nie działa, zamiast tego spróbuję. Nie, no nie muszę. Mogę otworzyć Pipedrive, proszę bardzo, od razu mi się otworzy, gdzie to było, na którym, na którym kontakcie, na którym obiekcie. Natomiast nie dostanę tak pięknego podsumowania, jak długo, na której stronie ten klient był. Jeżeli chcę głębiej w to wejść, to musiałbym się zintegrować w Pipedrive na przykład z Selizerem. E, tutaj teraz albo w tym, albo w tym miejscu Adrian pokazuje film o Selizerze, był jeden z pierwszych na tym kanale. Narzędzie też jest ciekawe i warte rozważenia, jeżeli chcemy naprawdę rzetelnie to pomierzyć. Więc jeżeli masz Pipedrive, to będziesz mieć te informacje trochę bardziej ograniczone. Natomiast tak samo można tego użyć procesowo. Z mojej strony, jeżeli chodzi o funkcjonalność, to wszystko. Zapraszam Cię na krótkie podsumowanie, gdzie złapiemy to jeszcze procesowo. Do zobaczenia. No i witam Cię w krótkim podsumowaniu. Dzisiaj y, chciałem Ci pokazać funkcjonalności śledzenia maili dokumentów w systemie HubSpot oraz Pipedrive. Jest to pierwszy i drugi system w naszym rankingu systemów C R M dwa tysiące dwudziestego trzeciego, którego link znajdziesz też w opisie tego filmu. Jeżeli chodzi o tę funkcjonalność, w mojej ocenie jest ona dzisiaj nieodłącznym elementem każdego procesu sprzedaży. Dlaczego? Toż już podsumowuję. Po pierwsze, dzięki temu, że wiesz, że klient czyta Twoje maile, wiesz, że jest zaangażowany i realnie naprawdę jest w procesie zakupu i konkretnie prowadzi z Tobą po prostu ten dialog. Jeżeli wiesz, że klika w linki, które Ci wysyła, wiesz, że rzeczywiście poważnie traktuje tę rozmowę, a te dokumenty, które mu przesyłasz, analizuje, czyta i przygotowuje się do kolejnych kroków. Numer trzy. Jeżeli wiesz, jak przegląda Twoją ofertę, na której stronie, ile czasu na to poświęca, to też wiesz, w jaki sposób on tę ofertę analizuje. Co nie dość, że może Ci pomóc, po pierwsze, lepiej układać ofertę, co ma być na której stronie, w jaki sposób napisane, a może graficznie, a może bardziej przyciągać uwagę i po drugie podejmować konkretne działania zmieniające Twój proces bądź utrzymujące go w taki sposób, jaki jest, bo dzięki temu, że masz ten sygnał, wiesz, że ten proces powinien dalej iść tym torem. I numer cztery chyba, albo pięć, ostatni w każdym razie. <laughs> to to, że dzięki temu, że wiesz, że odczytuje, że studiuje tą ofertę i w jaki sposób, to możesz się dużo lepiej przygotować na umawiany bądź nieumawiany follow-up oraz w HubSpocie jeszcze masz te informacje na bieżąco, że klient odczytał Twojego maila i możesz od razu przejść do zadania, do notatki bądź natychmiast wykonać do klienta telefon. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, daj suba, będzie mi bardzo miło. Jeżeli materiał Ci się podoba, daj kciuka w górę, a daj oczywiście znać, co sądzisz w komentarzu. Bardzo chętnie z Tobą podyskutuję, czy ta opcja jest tak, czy tak, co o tym uważasz. Z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki, do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!